Witam, tu Harpun. Przepraszam, że tak długo nie było kolejnego odcinka. Będziemy kontynuować granie. Obejrzymy sobie tutaj, co się działo ostatnio, jeżeli ktoś by nie pamiętał albo nie oglądał wcześniej.
Previously on Resident Evil Revelations.
Same problemy, mówię wam.
We're approaching the Queen Zenobia now. Rendezvous at the ship's hull.
Ktoś na Steam jeszcze spamuje.
Everything about the Queen Zenobia and the secret she keeps.
No i ta sucza go zastrzeliła.
What secret? Jessica, why did you fire?
Ten gościu nie wiadomo dlaczego też udawał tego Veltro.
Play the part of Veltro.
Powiedział mu coś na ucho.
What do you mean? Find the truth about Terra Grigia.
So this is the secret of Zenobia.
No i tutaj mamy tego wirusa. Dobra, to jedziemy. No, nowy epizod, bez wyjścia. Zawsze jest jakieś wyjście. Niekoniecznie dobre. No, tutaj mamy naszych murzynków i łysego. Ten pewnie już tam ściąga pornole dla murzyna. O, zobaczcie, jak już murzyn ręce rozgrzewał.
Well, well, well.
Ach, się nie może doczekać tych nowych pornoli. A ten też już chodzi nabuzowany. No, ściągają, ściągają.
What the?
Nie poszło coś. Kontrola rodzicielska, bardzo mi przykro.
So what the hell did you do?
Nic. Hehehehe, hakowałem konta na Brazzers.
I didn't do anything.
Może to jest łysy z Brazzers nawet. Tylko takiej animowanej wersji. No, może jak naprawię, to już całkiem nie będzie to działało.
Tell me battery's dead. Oh, this blows.
The upside is this whole conspiracy is becoming clearer.
No cóż, dla mnie nadal to nie nabiera sensu tak konkretnie, ale jakieś tam przypuszczenia mam.
You have to get back to the airport on the double.
Hey man, hold up!
No, będziemy musieli lecieć na lotnisko. No to bardzo fajnie. To już chyba byłem nawet.
Nobody's home. Even the other team's packed it in. So what are we doing here?
It's okay. I set up a back door. I can use any PDA to get us in.
Well, why didn't you say that earlier?
No tam zawodowy haker, co się dziwić, nie?
My theory is correct, and the truth about Veltro is really...
No cóż, takiego oznacza cała prawda Veltro.
Too early. Are you kidding me?
I don't want to jump to conclusions. I need more intel.
Wystarczyło po prostu normalnie te drzwi otworzyć. Dobra, jestem łysym. Zobaczymy, czegoś tutaj nie ma.
All right, let's find that computer.
No niestety, Genesis nic nie znalazł.
There's an area we haven't explored over here. My only hope is that it has a high-powered CPU.
Muszę poszukać PC.
That would be tits.
Dobra. Na razie pusto, to przeładujemy sobie. Jedziemy dalej. Tutaj nie ma. O kurczę.
It's a BOW. I knew Belcher was involved.
BBO. Hunterki nasze kochane.
Hasn't been
Troszkę mocne.
What?
Albo murzyn taki słaby po prostu.
Cares? Just shoot, goddammit!
No już leżą. To idziemy sobie dalej. No to jest ten pokój, gdzie ten gościu sobie latał.
There's someone that didn't want a row that felt trouble so they had to shake this up.
Leży sobie. No tu mamy windę. Windą sobie pojedziemy gdzieś.
No, now's not the time for conspiracy theories.
Jest wybór? No nie ma. No cóż, to idziemy tam, gdzie gra nas poniesie. No i to specyficzne takie ścinanie, jak się w windzie jedzie. Dobrze, tutaj mamy dwie bazuki, coś jeszcze się tu znajdzie. Bardzo pięknie. Musi być tutaj jakaś naprawdę kozacka akcja.
Is that a real in-flesh MV-28?
O, tutaj mamy następną spluweczkę.
It's what I always wanted.
You take to gadgets like a fly to horse shit. It's just a computer.
M4A1, amunicja do karabinu, zielicho.
Now to brass tacks.
No bardzo, bardzo fajnie, ale sobie weźmę z powrotem te M3, bo M4A1 to nie wiem, czy mi się przyda tak
What the hell? Nothing's happening.
What did you do, Quinn?
bardzo.
It's not me. I need more power.
Mogliby dać tutaj jeszcze skrzyneczkę, w którą mógłbym sobie tą broń przystawić, ale no nie ma tak dobrze.
The MV-28's a real gas guzzler. There's gotta be a generator around here. I need it.
Okay, you stay here and spend quality time with your girlfriend.
Dobra, coś się świeci. O, pytonik. Ach, wolę M3. No, ale się może przyda później, nie wiem, bo coś dużo, może dużego, dużo będzie wyskakiwało. Tutaj do wysadzenia mamy beczkę. Więc może będę musiał latać i te bronie zmieniać po prostu. Dobra, tu jeszcze odczajmy. Z góry jak to się ma sytuacja. Tutaj nic nie leży. Odpalamy tutaj ten generator.
Here we go. I hope this rusty piece of crap works.
No, zapaliło się pięknym niebieskim czymś.
Not enough power to fully charge the MV-28.
LEDem pewnie.
Are there any other generators?
Idziemy do drugiego generatora. Odpalamy i zobaczymy, co się będzie teraz działo. No, filmik będzie? Nie? O, zapisywanie. No to akcja się zaraz zacznie.
All right, full power. Initiate analysis.
Dobra, on analizuje, a ja co? Ja latam w kółko, tak?
So you get anything?
No, I gotta get through the layers of encryption on this thing first.
No dobra, ile mu to zajmie?
That should only take a few minutes with me and my baby MV-28.
O, kilka minut.
O, wilczuś. O kurde. <laughs> To nie było mądre.
I'm on it. Leave these guys to me.
Z celnością też, no to jakiś chciał mnie zjeść. Leży skurczybyk już chyba. A te wilczki ze skrzydełkami, jak to ktoś określił, ale to są żeberka.
Shit! I think they've been after us the whole time.
Gonili za...
I don't think the FBC liked my unauthorized access.
Ojejku.
The FBC? What are you talking about?
No, podleć się.
Into their secret service.
Dziękuję.
Chance when we investigate the crash. This attack proves they're involved.
Ten atak dowodzi, że siedzą...
I'm telling the truth here.
Słowo honoru, musisz dać mi czas.
You gotta give me time to get the whole enchilada.
Dobra. Spokojnie. Trochę potworków jest, ale dam radę. No jej. A w plecy tak ładnie to tak w plecy atakować.
Let's see, 28%.
No 28%, szybko idzie, dam radę.
Girlfriend's the slowest. You know that, Quinn?
<laughs> A takie śmiańsko, że dziewczyna informatyka to komputer, ehehe. Kurde, w tamto niepotrzebnie w sumie strzelałem, ale... Nie przeszkadzajcie mu. Ale nie mam niestety jak mu pomóc w tej chwili, bo tu mnie atakują z wszystkich stron. No, leż, Bogumile. A, skurczybyki. Salta walą. Tamten mi pomaga. O, przez przypadek. Ja żyję, wow. Dobra, zmieniamy spluwkę, bo tam już kiepsko z amunicją. Leżeć. No co jeszcze się generator wyłączył? No to pięknie teraz. Granacika macie. Bazukę wezmę.
The buffering is dropping like a stone.
Odsuń się.
Jenny's is out.
This blows!
Ja ci nie przeszkadzam w niczym.
I'll go fix it.
Dobra, naprawiony generator. To teraz się zajmiemy tym przyjemniaczkiem.
Quinn, did that do it? Good now?
A z tego to sobie mogę postrzelać. Potnę go. Ach, pójdziesz na mizerię. Dobra, leży. Co by tu jeszcze zrobić? Pozbieram roślinki. Zielicho się przyda, może się później upalimy nim.
Okay, we're in it to win it now.
Ale poszło mi trochę tego zielicha. Kurczę, akcja była jednak taka... No niby nie za trudno. Dwóch. Kto da więcej, kto da więcej? Łapcie, chłopaki.
Thanks for the report, Captain Obvious.
They must have been alerted when I tried to hack my way in.
Mam jeszcze jedno. Przyda mi się.
I will, but you're gonna owe me big time.
Walniemy w niego? Walniemy? O ty skurczybyku. O, to walniemy w ciebie. A masz. Nie będzie litości dla takich brzydali.
How much longer? You don't know how much this blows.
Just at 80%! Almost there!
80%, no to jeszcze niedługo. Tam jeszcze pytonika może weźmiemy, co? I jest pytonik.
It's another invisible monster!
W sumie mogliby to nazwać Magnum.
Watch out! Be careful!
No tak wygląda jak Magnum.
This is enough to make a grown man cry.
Ach, ciężko tym trafić troszeczkę. Jeszcze te niewidzialne wpadły. No tylko tych mi tu brakowało jeszcze, nie? Ach, te wilki. W sumie takie trochę ułatwione jest tym AI, że one tak odlatują, nie? Bo jakby tak się wszystkie na mnie od razu wrzuciły, to nie byłoby zabawy. Ciach, ciach i po mnie. O. Kurczę, zniknął? O, tu jest. Aby mnie sieknął. Ale wilczek nadrobił. Dobra, widziałem go. Nie lubię tych niewidzialnych troszeczkę. O, tam koło tego ziomka był ten niewidzialny, ale ja tu mam... O, brak amunicji. O, to z tego postrzelamy sobie. O, troszeczkę mnie zaciekawie. Granata im rzucę, no. Okej. A ten jeszcze żyje. Kurczę, jakiś mocny on jest. Taki biały.
Still got hostiles too.
Jak śnieg.
Right, don't let them get this data.
A skacze.
Good luck!
Thanks. I'll kill some for you.
Nie no, tylko jeden został na razie.
And keep that TVA bottle until I come back.
Dobra, trzymamy fason. Źlicho podniesione.
Okay, I think it's safe to have a look at this data now.
Co już?
Ready?
No to mówił, że zabije kilku.
Hold your horses. I'll be there in a sec.
Dobra. No cóż, bardzo tutaj dużo amunicji wszystkiego było. No ale jak się okazało, to praktycznie wszystko poszło, nie? Dobra, jakiś filmik. Okej, znowu próbuję zdobyć pornole. Ach. Jak zapieprza. No hakuj, hakuj te konta. No i co?
Right. That explains it.
No wszystko jasne.
Explains what? Who's behind Veltro?
Yeah, probably. There's only one way to find out. Let's ask him ourselves.
Aha, zapytamy kogoś, co nie mogliśmy tak od razu?
This is Forkball. O'Brien here.
Huh? What the hell? O'Brien's our man?
Director O'Brien, I think I put it all together. Veltro was never back in action.
Czyli O'Brien za tym też stał. Dobra, fajnie.
It's all smoke and mirrors orchestrated by yourself.
Sam wysadził samolot?
Your Veltro production, all get into the head of one certain somebody.
Okej, okej. A chciał Żydowi namieszać.
Pretty much got it.
Dobry człowiek.
Glad I'm not paying you for nothing.
O, nie marnuję pieniędzy, ale zaraz pewnie rozstrzelamy was.
I analyzed the code, sir, and there's something you may want to see.
Then let me see it.
Yes, sir. I'll send it immediately.
What's going on?
Co się stało? No, kontrola rodzicielska znowu, no.
That's mailer.
Nie będzie przesyłania tych pornografii.
Oh, we've been detected!
Oho. Bombki zrzucają na nas?
Quick, two boys, uncovering secrets, want it dead or alive, just like a falcon and a snowman.
Z soku i koka?
You want to die with your machines, idiot?
<laughs> Może Kajko i Kokosz?
Dude, hold up, I'm on!
O, wysyła, wysyła, wysyła. O, się zapaliło troszeczkę. No trudno, po murzynku. Bardzo lubiłem go.
Quinn! Keith!
O, przykro mi. To aż tyle musicie zrzucać tego? Jakieś słabe bombeczki muszą być. Jedną porządną jakby zrzucił, to... Przynajmniej tak jest w rezydentach innych chyba. Że jedną zrzucają porządną i całe miasto robi buuu. Oj, tam katastrofa. Dwóch ludzi zginęło. Wielkie mi co. Dobra, celność 78%. Zapiszemy naszą konsolę stacjonarną, zwaną komputerem. Zapis się udał. Ale to przynajmniej dowodzi, że gra została naprawdę skonwertowana z konsoli na peceta. To jest bardzo fajne.
It's the virus.
Co tam, Jill? No, wirusik, wirusik, niestety. Chociaż miałem też nadzieję, że to jest taka bania z winem, nie? Ja bym się w niej wykąpał, kurde. A potem skąd tyle procent? Dobra, to gramy? Możesz się poruszać na boki, AD. Okej. Co tu jest grane?
We need to stop the virus from getting out.
Musimy zapobiec dostaniu się wirusa. Nie mogę się niestety ruszać teraz.
I know. The control system must be in the lab.
Więc muszę sobie pogadać. Powstrzymaj wirusa. Ojejku.
Chris!
Co ty, debilo, robisz? No to fajnie. A tu coś będzie? No, dobra. Genesis się do czegoś przynajmniej przydał, nie? Nacisnąć przycisk? No oczywiście, że naciskamy. Dobra. No, czyli Chris ze mną nie pójdzie, no bardzo przykro mi. Tutaj co jest grane? Przyświecimy. Okej, to jest wolne, więc naciśniemy ten przycisk. A, jeszcze mnie pierdzielnęło. Dobra, wbijaj ich, Chris. Tutaj do mnie, chodź. Tak, dobry murzyn. Nie otwiera się, no cóż, tu też się nie otwiera. No, czyli na marne, ale chociaż może tutaj to przejście się otworzyło i pójdziemy tam coś zwiedzić. Tu mnie nie pierdzielnie, no nie pierdzielnęło mnie, na szczęście. Weźmiemy sobie zielicho, a to już przejarana trochę jest. Gdzieś musi być zamek. No dobrze, palec podstawimy. I... No bardzo pięknie, Jill, wreszcie coś. Amunicja do broni automatycznej bardzo się nam przyda. Przeskanujemy, może coś jeszcze się tu znajdzie. O, coś jednak jest. Nie namierzono celu? No co się dzieje?
No, walizeczka z amunicją, no to jest do broni automatycznej, to jest naprawdę przydatne. Po prostu, no jedną z najlepszych tutaj rzeczy w tej grze, bo do automatycznej to ile razy ta amunicja po prostu się marnuje w tej grze, leży sobie tam gdzieś. Ja jej nie mogę podnieść, no i przykro mi wtedy jest, nie? Dobra, podniesiemy, zeskanujemy, co tu się dzieje. O, tutaj coś, zaraz obok. Przedmiocik, o, tam odcisk. A, dobra, nie będę drugi raz skanował. Bezsensownie to i tak nic nie daje. Okej. Podniesiemy. O, Customization, Gear Pack. Oczywiście pewnie to źle wymawiam. Co tutaj będzie? Uuu, przyjemniaczek. Ale chyba nie żywy. Dobra, nie rusza się, to zobaczymy. No tu też będzie przyjemniaczek? O, następny. Uhuhu, się poruszył. No to ziomeczku. Leż. Aż 3 strzały zmarnowałem. Genesis nic nie powiedział. Okej, dobra, jestem tutaj finalnie przy tym. Wejdziemy sobie na drabinkę, zobaczymy, czy to coś jest. No, amunicja do karabinu. No coś podejrzanie dużo tej amunicji tutaj pchają.
Does it work?
To activate the
Mam nadzieję, że nie będę się musiał zaraz bronić i całość zużyć.
Okay, I'll sweep the lab, see what I can find.
Bardzo fajnie by było, jakby kiedyś tak po prostu dali amunicję i powiedzieli: masz sobie, weź, Patrysiu, tą amunicję, będziesz zadowolony, polatasz sobie, będziesz miał w zapasie.
Good. Some time to figure out these controls.
Precyzja, okej. Przeładowanie. Co by to z tym zrobić? Co by to z tym zrobić? O, G36. Dobra, nic z tym nie zrobię. Zielicho tam leżało. Tutaj nic nie mam do włączenia. F się nie pojawiło. Dobra, to pójdziemy sobie. Zobaczymy, co to jest.
I cracked the code on the door. Opening it now.
O, szybki jest. Ledwo podeszłem do drzwi, on już złamał kod.
Will do. You can count on it.
Sami profesjonaliści są w tej firmie. No, jedziemy sobie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Trwa zapisywanie. No, to zaraz może być ciekawie. Oho, ho, tutaj chyba są lasery. No się nie pomyliłem. Znowu amunicja, tam jakiś zombiaczek sobie leży, ale chyba nie jest żywy. Dobra, jak tutaj przejdę? No, tu nie ma. Tutaj sobie pójdziemy. Dobra, roślinka tam leży, ale jest mi niepotrzebna. O, tu mam wyłączenie tego. Dobra, wyłącz. Co? Aha, dobra. Przejście mi się odblokowało, a tu do ziomka? No niestety nie mogę wejść. Coś tam się świeci, no ale przyparzy mnie to bez sensu tam by było nawet próbować, nie? Lecimy tutaj, gdzie nam gra odblokowała. Dobra, hop. O kurczę. Ja pierdolę, co to jest?
I told you to be careful. Who knows what kind of BOWs We're up against.
To chyba jeden z tych, co tak strzela się do nich tam, jak się płynie tym stateczkiem. Dobra. Ej, no co on taki mocny? A ty leż tam, nie strzelaj do mnie. No, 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 odsłoń swoją paszczę. No, siemanko. Dobra, leży. Jeszcze gdzieś słyszę jakieś bydle. O, tam jest. Cześć. Bu. Czyżby na strzała padł? No, patrzcie go, jaki celny strzał. Dobra. Podleczyliśmy się jeszcze. Tam Customization Gear, no nielegalne części. Oczywiście to jest kwestia sporna z wieloma ludźmi, czy wolą nielegalne, czy legalne. Ja wam powiem bardzo fajną zależność, bo czasami na przykład jest tak, że kupujecie sobie preordera, płacicie za tą grę jakieś pieniążki, dostaniecie tego preordera, on jeszcze w dzień premiery potrafi nie chodzić, a ściągniecie sobie od takiej ekipy Skidrow i tam co? 2 dni przed premierą potrafi być z wszystkimi DLC gra, wchodzi od razu, bez żadnych problemów, śmiga i za darmo. A więc można by było tutaj się spierać. Oczywiście to jest kwestia taka sporna, czy ktoś lubi w takie gry nieoryginalne grać. Ja osobiście kupuję gry oryginalne, nawet sobie Dead Island kupiłem preorderka, z czego jestem bardzo zadowolony, bo dostałem tam jakąś śmieszną paczkę startową, 15 level. Dobra, włączymy przycisk. Okej, bo się tu rozgadałem, trzeba będzie się do tego wrócić. Coś jeszcze te... O, F, F. Mapa laboratorium, dobra, mapa fajna sprawa. Co tu mamy? Hasło mogę tu wklepać, dobrze. Ale nie mam numeru. Tu coś jeszcze jest? To urządzenie służy do szczepień. No to fajne urządzenie. Psa można by było szczepić czy coś. O kurczę. A mnie straszą. Mam nadzieję, że nie będę musiał z tym pływać, bo tam widziałem za oknem Customization Gear Packa. Więc zdaje się, że po coś to on jest tam postawiony, nie? Żeby ktoś go podniósł. Dobra, polecimy tutaj do tego przyjemniaczka. Na pałę. Oj, dobra. Na pałę jednak nie było mądre. Dobra, czy on mnie ugryzie? Ugryziesz mnie? Mogę ci zaufać? No, ID, dobra, mamy ID. To jest nam potrzebne do tego komputera. To reszta to pewnie będzie spam. Po ostatnim akordzie w symfonii paniki tego opanowano regio. Dobra. Nic sensownego chyba tutaj nie będzie, powiem wam. Bo jak nie ma żadnych danych, żadnych punktów, no to jak ktoś grał w Residenta, to...
Chris, you're not going to believe what I just learned. Morgan Lansdale of the FBC was behind the attacks on Terra Grigia.
O, Morgan za tak...
So that's what Raymond was talking about.
No czyli tam było jednak coś ciekawego. No ale gra i tak powiedziała to, co było najciekawszego tam.
Seems like it. All I have is circumstantial evidence.
No tylko proszę cię, nie pukaj po oknach, ziomek.
No one to nail him for it yet.
Już zapukałaś dwa razy, jeszcze rozpieprzysz okno i co będzie? Dobra, otwarte są normalnie, nie trzeba palca przytykać. O, trwa zapisywanie. Dobra, to tutaj szczepioneczkę. No nie, ona sobie to wczepia, wirusa, zamieni się Jill. Szkoda by było trochę Jill, nie? I co? Wstrzyknęła, a szczepionkę, no w sumie tak. Szczepionka, dobra, to może jest antywirus. Ale to jak jest antywirus, to bierz to kobieto pod pachę i spierniczamy z statku.
Downloading data. Please wait.
No co ty tu robisz w ogóle jeszcze? Dobra, przeładujemy sobie. Ściągamy. Ej, coś tam puka. Kurczę, co mi tu puka? Ej, życie mi spadło?
Download complete.
Co jest? Dobijają się na imprezę. O, dobra. Kod weryfikacyjny, dobra. Okej, lecimy, tylko tu jest zamknięte. O, coś się dzieje. Krew? Uhuhu, no to musimy sobie popływać z tym potworkiem. Miejmy nadzieję, że nie zjemy na śniadanie. I tak w międzyczasie na rozluźnienie sytuacji powiem co do tego Dead Islanda. Jestem zadowolony z tego preordera. Dobra, wracam, wracam, spokojnie. Jestem zadowolony z tego preordera z tego względu, że dostałem go bardzo szybko. Był tańszy niż później, jak normalnie sprzedawali. No i te gratisy, nie? Tam dostałem od razu DLC. Ojejku. Tam był ten customization, nie? To sobie popłyniemy po niego, bo tego stwora tu na razie nie widać. Zaryzykujemy tam. Jak umrę, to przepraszam, nie? Ale customization, nielegalne części są fajne. Ojejku, daleko jeszcze? No kurczę, nie widzę coś ich. Nie wiem, nie wiem. O, są, są, są. Dobra, bierz, bierz, bo się zaraz utopisz. Okej, trzeba będzie teraz trochę tlenu załapać. O, tu jest chyba już wyjście. Dobra, to już chyba nic ciekawego nie będzie, bo naokoło to opłynąłem.
Jill, you okay?
Yeah, for now.
O, w tym miejscu jestem. To ten potworek sobie tutaj pływał, tak?
I got the passcode.
No dobra, bardzo fajnie.
Now let's neutralize that virus.
Dobra, neutralizujemy wirusa. Użyto hasła, okej.
Authorization confirmed.
Znowu jakieś kody.
Initiating virus neutralization program.
Nieznane rzeczy i w ogóle, Jezu. Dobra, koniec gry będzie. Wtykamy.
Well done, BSAA.
A ten Żyd co tu robi?
Your activities have been eye-opening.
No dobra, poczynania fajnie, tylko żebyś teraz coś nie odwalał.
I knew O'Brien and his were sniffing around my business.
Kule między oczy to jest.
I didn't
Nie z wszystkimi, bo oczywiście są w porządku Żydzi, ale większość takich Żydów właśnie to jedyny ratunek dla nich to jest kula między oczy.
So it was you. You attacked Terra Grigia.
Jill, uważaj. Co tu się dzieje? O, ziomeczki są. A masz.
You were stowaways aboard Zenobia.
I ty też. No, ty również.
You don't mind me watching.
Dobra, trzech ziomków zlikwidowaliśmy, zabezpieczymy teren. A tamten będzie strzelał? Nie, jakiś niedorozwinięty. Masz bańkę. Aż odleciał, uhuhu. O, ten też się obalił? Na jednego strzała? No to fajnie. Jakieś niedorobione troszeczkę. O, co tu się dzieje? Nie lubię tych po prostu. Ale to snajpę to bardzo ładnie ulepszyłem, nie? Przecież jak tam dałem obrażenia plus 60%, to zobaczcie, praktycznie wszystko na strzał, jak się trafi w banieczkę schodzi. No, widzicie, jak się pięknie obalił na strzałeczka? A tych to nie trzeba w baniu, to są cieniasy, nie? Co, szkoda, żebym czas marnował, no przymierzenie na głowę, nie? Gdzie się liczą tutaj milisekundy, bo może mnie coś zabije. O właśnie, skoczyło mi na głowę. O, jak fajnie. No, daj główeczkę, pokaż, pokaż ząbki. Pokaż ząbki. No wej! Co ty sobie myślisz? O, flaczków nie ma. Wyjedzono już troszeczkę. No nie, jeszcze to. Kurczę. Zauważcie, jaka jest moc tej snajpy, nie? Może go trafię w łeb? Ach. Nie no. O, widzicie właśnie tą moc? Ile wcześniej musiałem pakować? Jeszcze musiałem go ze zwyklaka wykańczyć, jeszcze było to z prądem sieje. O, jakiś niedorobiony tam stoi. Zastrzelony. A ten też. Muszę się pogibać, nie? Potańczyć. Mi się zorientują, że chcą mnie zabić. Ogólnie niby gra jest na niezbyt trudnym poziomie, ale mimo wszystko zauważcie, że nie wiem, 3 draśnięcia i już prowizorycznie jest po mnie, nie? Chyba że coś lepszego mnie puknie, no to wtedy już szybciej, nie? Okej. Znika kolorek.
Virus neutralization complete.
Neutralizacja wirusa zakończona. Dobra, i co teraz, Rzadko?
I should have expected as much from the duo who brought down.
No tak, upadek Umbrelli. To już w tej grze nie ma Umbrelli.
However, these...
No to chociaż jest w sumie niemożliwe, żeby tą organizację Umbrella wykończyć. No kurczę, co oni? Residenta nie oglądali?
I do hope you understand the gravity of my making a personal appearance. I have a great weakness.
A tam, co ty myślisz, że jesteś kimś, Żydzie?
I'm fearful of things, even little things, and must clean up every last imperfection.
I co, szpiega mamy czy coś?
BSAA, my dear Director O'Brien, your whole organization, you cause nothing but trouble.
No, jaki może być szczegół? Nie wiem, albo ma jakiś przycisk czy coś, z tego, wiem, z tego lasera pewnie nam przywali, podgrzeje nas troszeczkę.
Surely you didn't expect me to just let you slip around unbridled.
Zrobi z nas fryteczki.
Don't kid yourselves. Have a look.
Spójrzcie. A?
Destiny is in my hands.
Przyjara nas.
What the?
The Queen Zenobia.
Queen Zenobia.
Ale czy to tak, Queen Zenobia? No. I cóż? No, koniec epizodu. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Jeszcze zobaczymy sobie celność. 90%, więc myślę, że was nie zawiodłem. 12 minut. Dobra, jedziemy dalej. I co? Wynik epizodu jeszcze. Okej. Podsumowanie. Ukończ epizod. Odblokowano. Dobra, coś tam odblokowaliśmy. Zapisujemy naszą konsolę. I zapraszam po więcej.